Wiesz co? Zrobimy takie coś, że ja zrobię... Albo nie. Ja miałem plan zrobić takie coś, że farmę, ale taką farmę, która będzie się sama rozmnażała. Nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe.
Czego?
Nie wiem, no świni na przykład. Albo...
Nic nie jest nie tego możliwe takiego w Minecraft ogólnie, ale gdyby takie coś było, to na pewno to było ciekawe. Teraz... Jak to wygląda od frontu? Tak to wygląda. Czemu zrobiłeś tego biednego konia?
Bo mi się nie podobał.
No co jeżeli to był szybki koń?
Powie... Był szybki, ale powietrze zabierał.
Chłopco konia zabije. Ej, ej.
A i mogę im rzucić ziemniaki, żeby się rozmnożyły?
Komu, komu, komu?
Villagerowi z prasą?
Chlebek.
Chlebek. Tylko że tutaj hejbali nie ma.
Chlebek. Co?
Hejbali tutaj nie ma.
Mhm. Teraz do mnie przyszedł moment zrozumienia, że ja na odwrót kolory dawałem tych ścian, jak planowałem.
Jest dobrze.
Tak, jest dobrze, to się da wyklepać.
Tak. Zaraz wracam.
Zaraz wracam, wychodzi, wychodzi przez tylne drzwi. U mnie tak spokojnie śpią ci wszyscy villagerowie na Minecraft surówkach. Gdybyście tam przyszedł, ja nie wiem, co byście zrobił z ich domkami, tak patrząc po budowie tutaj.
<laughs> Ja wolę chaos. Tylko byle, żeby naprawiać wszystko to, co się stało.
Mhm.
Ej, ten creeper zniknął.
A myślisz, że co się stało?
Nie wiem, zniknął. A nie, jednak jest. Nawet dwa.
This is getting out of hand. This is getting out of hand.
Now there are two of them.
Two of them. Ile tu jest creeper? Ci powiem, cztery creepery normalnie są w wiosce. Cztery creepery. Chłop się teleportował. Co jest?
Gówno je.
Chcesz tarczę?
Co?
Chcesz tarczę?
Po co mi tarcza do walki z creeperami?
A, bo ty walczysz z creeperami. A ja mam T N T. W końcu poczujesz się jak ten creeper.
Coś, co z creepera powstało i w creepera się obróci?
Nasza wioska.
Co? Jaka nasza?
Nasza. Albo nie, to nie jest nasza. To co ja mam? Za tobą jestem.
Ci tylko jedno w głowie.
Masz.
Wybuchy i eksplozje.
Zobacz, co masz w ekwipunku.
Pustka.
To co trzymam w ręku.
No dobrze, co trzymasz w ręku.
Ja to zabuduję. Patrz. Moje.
Twoje, moje, nasze, wspólne.
Ule. Budzić go czy nie budzić? Decyzja. Budzić. No, człowieku.
O co ci chodzi?
O nic. Ej, oni się chyba coś zepsuli.
Nie wnikajmy w to, co oni robią, wnikajmy w to, co teraz my robimy. Idź spać.
Wypadł z łóżka.
To jest moje łóżko.
<laughs> Nie. To nie, ty nie, nie śpisz.
Twoje było przy piecu.
Ty nie śpisz. Obrażam się. Zabrałeś mi łóżko.
Ja ci zabrałem łóżko?
Tak. Wczoraj na nim spałem.
Ja ci...
E, ogórek.
A ja na nim przedwczoraj spałem i co mi zrobisz?
<laughs>
Mam do ciebie pytanie. Po pierwsze, czemu villagerowie spadają z nieba? Po drugie, dlaczego tu jest dziura?
No właśnie nie wiem. On dopiero pierwszy raz spadł.
A dziura? Też pierwszy raz?
A dziura? <laughs> Dziura też pierwszy.
Ty tu nie ściąłeś tego drzewa do końca, czy...
Ej, kolejny spadł villager. Jezu, co ja zrobiłem?
Chłopca robi biznesy życia z villagerami.
Shiftem kupiłem i wszystkie emeraldy. Ja shiftem kupiłem u villagera. Nie no.
Co poradzić mogę na to?
Widzisz, tarcza ci się przydała.
Do czego?
Czemu latasz? Czemu latasz?
Dlaczego mi się tarcza przydała po pierwsze?
Czemu lata, że ja się ciebie pytam?
To są moje umiejętności parkoura. Tak parkurujesz ci aż się wydaje, że latam.
Mm, może i... Jak zrobić przecinarkę?
Pytasz na serio?
No.
Ona się tylko do, przydaje do tego, ona się tylko przydaje do kamienia.
No, nie właśnie. Pracę można dać villagerowi.
No też racja.
I jest bardzo opłacalna. Nie chodzi o...
No opłaca się kamień w niej przerabiać, to racja.
Po co ci zbrojka, skoro i tak na kreatywie jesteś?
To jest Smell an Iron Ingot. Przetop żelazny. Przetop tego, sztabkę żelaza.
A.
A, no.
To wiesz, o co chodzi.
Tak, wiem, o co chodzi. Bo ja wiem, o co chodzi. He.
Miałem więcej sadzonek niż dziewczyn w życiu.
Czekaj, co?
Nie, miałem więcej dziewczyn w życiu niż sadzonek. jedenaście.
Ona miała dziesięć lat.
No właśnie nie.
Teraz oglądasz świat z gra.
Dobra, i kupujemy towar. Więcej towaru! Zrozumiałeś? <laughs> O, przecinarka. Znowu tu weszłeś?
Co?
Znowu tu weszedł?
Ja myślałem, że mówisz do mnie.
Nie, nie do ciebie. Potrawka z królika. Zrozumiałem, parówka z królika. Parówa królikowa. Parówa królikowa. Mm, zrobię to. Bombo Bomblo będzie farmerem, czy będzie przecinarką? No ten od przecinarki.
Bomblo, bomblo będzie przecinarką? Co, co, co?
No tym typkiem od przecinarki, no wiesz, o co chodzi. A drugi nie chciał wyjść.
Mam pytanie, ty chcesz um, ze mną w tym domku, który teraz buduję, mieszkać?
Nie wiem, może i.
Okej.
Zrób miejsce dla mnie też.
Dobra. Wiesz co, to będzie chyba jednopiętrowy domek, bo wyższych nie mam psychy teraz budować.
No, większy zrobimy, jak beton dojdzie. To on sobie zbuduje dla siebie piętro.
Beton i budowanie? Nie pomyliłeś, proszę bardzo, nie pomyliłeś się jakoś?
<laughs>
Beton to do krypty się schowa i nie wyjdzie. Betonowi to specjalnie zrobię kościół, specjalnie zrobię jeszcze kryptę na cmentarzu i będzie chodził do kościoła pędzić bimber i z powrotem.
Jest! Przecinarka.
Tak jakby już ona jest od paru minut, ale dobra. Ja nie mogę, za mało sobie kobla przepaliłem.
Chłop się zamienił w przecinarkę.
Chłop się zamienił w przecinek, a chłop ewoluował.
Ej, za jeden emerald, jeden łuk.
Za emerald ten łuk fajną masz promocję, mi się podoba.
No, albo za dwa emeraldy jedna kusza.
Tak to mówisz dumnie, takie za dwa emeraldy jedna kusza, za ten emerald tego.
Dobra, dwie kusze kupuję, dwa łuki i reszta patyków.
Mhm. Mhm.
Czego ty chcesz? Czemu on się gapi na mnie?
Zabronisz mu? Dobra, prześpimy noc.
Poczekaj, kupię.
Two thousand years later.
Ej, bo idzie tu zombiak.
Ja sobie śpię smacznie, o co ci chodzi? Czy ty kupowałeś u niego cegły?
<laughs> Tak. Nie pytaj się, co kupuję. Ważne, że są...
Okej, to już bardziej mi też podpada. Słuchaj no, jak zaraz za niedługo zrobimy automatycz-, automatyzację farm, to wszystko będzie fajniejsze. Szkielet mi się zagnieździł w chacie, wytyfy.
<laughs>
Ja wiem, że w, w tej chacie tak biedno, że nie stać na ubrania, ale bez przesady.
Nie przeginaj.
Co?
Nie przeginaj, nie?
No nie przeginam, chłopie. Ja wiem, że bieda pi-, piszy z tego domu, ale bez przesady. Za mało.
Bieda piszczy. <laughs>
Dobra, może jednak powinienem sobie podgłosić dźwięki. Ale domu nie rozsadził. Ma szczęście.
Ej, to będzie specjal na trzysta subów. Face reveal ekipy. Nie no, za mało. pięćset. A jak będą dobre wyniki, to tysiąc.
Słyszycie go, widzowie?
Cicho, ja tu mam jakieś plany. Ty jeszcze ich nie zrealizowałeś.
Plany to są na co to są plany? Ja mam pytanie.
<laughs> Plany na życie. Plany na wyświetlenie.
A bez hitu mogę założyć tak, że mam założoną. Plany na wyświetlenie. Dobra, no to na pierwszym piętrze będzie tego, na Na strychu będzie magazyn.
Na pierwszym piętrze będzie tego.
No.
No tego, no wiesz, tego co chodzi.
No tego, no wiesz, no. Domy.
No te, o tego chodzi.
Będą domki na pierwszym piętrze. Znaczy, pokoje, o.
O, Michał!
O. Co?
Nie bij mnie. Mam pół serca. Ja mam T N T, pamiętaj.
Pamiętaj, że to T N T mi nic nie zrobi.
<laughs> Domek wysadzi.
Chłopie, wysadzić to mi domek, to... Słuchaj, no.
Eee, tak jakby...
Dojście do, dojść, dojście do serwera na to chwilę masz. Pamiętaj, co się może stać, jakbyś mi... Ten...
<laughs> No.
Jakbyś mi groził T N T.
Grożę ci T N T. Tyle w temacie. Kupuj! Kupuj go!
Łap sobie tam trochę.
Kupuj nie... Kupuj niewolnika.
Teraz co tam ma ciekawego?
Lepsze. Mnie się pytasz?
Tak, ciebie się pytam, bo nie mogę wejść, kiedy ty patrzysz. Farmy się automatycznie, farmy się zrobi i będzie git. Jeszcze cztery. Nie, po prostu sobie myślę, że ile mi jeszcze kobla brakuje.
Może lepsze. Uuu.
Co?
Ten utopiały zombie mnie zaczął gonić.
Mm, nice.
<laughs> Utopiały.
Utopiec wjechał i cię zaczął gonić.
Kogo ty tam bijesz?
Ja? Jeszcze nikogo. A Jezu, mało przeliczyłem, bo to dwa bloki, nie jeden.
No to kogo lejesz? No nie. Osadnicy uzupełniają zapasy do dwóch razy dziennie. Potrzebuję jednego emeralda.
I?
To dwa... Jeszcze jeden emerald. Co by się tutaj opłacało najbardziej? Mm. Surowa wołowina. Hmm. No nie. Jezus. Minecraft, kochajmy się.
Dobrze, że Defkanta nie mamy tutaj jeszcze. To by było. Każda śmierć udokum- udokumentowana.
Nie, miałem dziewiętnasty level, a mam siódmy.
To co myślałeś, że zostanie tobie? Po śmierci, no to dużo tracisz.
Tak.
No.
Zostanie coś po mnie.
Zostanie coś po tobie na tym wielkim świecie.
<laughs> Grób.
Na przykład. Mam do ciebie pytanie, czy ci taki pokój starczyłby takiej wielkości, byś musiał przyjść i zobaczyć.
Tutaj jest stado owiec. No właśnie, wiem.
A jednak coś wysadził.
Ja mam pytanie, on był z dobrej wo- z twojej woli robiony, czy on na y, przymus?
Kto?
Ten pokój?
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Nie ma mnie, tylko się pytam.
Z dobrej woli.
Tak szczerze, to ja bym powiedział, że nie wiem. No, który pokój?
No.
Masz wełnę? Y, masz jedzenie od... Y, Owcy?
Nie mam.
Ale klikasz. Co to jest? Kot.
Coś się nie podoba w kocie.
<laughs> Bo czarny był.
Aha.
Nie no, żartuję, był taki biało-czarny, no wiesz, o co chodzi. Czemu tutaj dziura jest?
Wiem o co. Gdzie?
W lesie jakimś. Jestem w lesie.
Mnie nie pytaj.
Jest. Jest.
Co? Co jest?
Mam, mam to.
Co masz? Diamenty?
Emeralda.
Tak się jarasz tym, że emeraldę znalazłeś.
Ej, mieczyk mam. Yy, sorry.
Słuchaj.
Miałem dwa i pół serca.
Ile masz?
Dwa i pół serca. Dobra.
Jak to by cię zdjął? Masz to mięso, czy nie masz tego mięsa?
Naprawdę.
Co?
Jeszcze jeden emerald mi brakuje. Masz emeralda?
Nie mam.
A masz coś wymienić u tego rolnika?
Nie mam nic u nikogo wymienić.
Masz kamień?
Nie mam kamienia. Kamienia zadałem temu. Kamienia zadałem, żeby stworzyć... Kamienia dałem, żeby stworzyć podłogę w domku.
No weź trochę.
Co to jest za dziura?
<laughs> To nie ja.
Co to jest za dziura?
To Krzysiek zrobił.
Tak, Krzysiek, Krzysiek, no. Jeszcze co powiesz, że on jest Herobrine.
Idę ci wysadzić dom.
Nie zapominaj, że ty też masz mieszkać w tamtym domu. Domie.
Mam to!
Co zdobyłeś?
W końcu. Wymaksowaliśmy go.
Nie, on ma jeszcze chyba jeden poziom, czy nie?
Nie. Jeszcze nie. Jeszcze jeden poziom, no. To do widzenia, widzowie.
A, to w ten sposób chcesz, dobra. Eee, t, t, nie, to to. O. No to dzięki, że byliście i że oglądaliście. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie i elo elo.
No, do widzenia, widzowie.